Hejka, dzisiaj pokażę, jak zrobić sobie wszystko w grze. A więc tak. Wchodzicie sobie w Google. Czekajcie. I wpisujecie Happy Mod. Tego w sklep Play nie ma. Instalujecie to. Ja mam to zainstalowane. <clears throat> I wchodzicie. Czekajcie. Ja tu sobie tylko zobaczę, czy nie mam, jaką chcę grę. I z góry sorry za mój głos, ale no. Jak już znajdę, to się widzimy. Ok, znalazłam Puppy Love. Kocham tą grę. Puppy Love. Dobra. Wchodzicie w Happy Moda. Okej, jest. Ściągnij i klikacie to. Czekajcie, ja przyciszę, bo będzie reklama. Florka. Wiem, że to dziwne, ale ja lubię Florkę. Okej, klikacie tu w X. Dobra, na razie jest to. I ściągnij. No i jak się ściągnie, to się widzimy. Okej. <clears throat> Gdy wam się to już zrobi, to pokazuje się takie coś. No i wciskacie dalej.
I instaluj. No i to się wam instaluje. No i wciskacie tu albo tu. No i wciskacie to gotowe, jak nie chcecie na razie grać. A tutaj jak chcecie teraz grać. Ja chcę. No okej, mam nadzieję, że troszkę pomogłam, jakby ktoś nie wiedział. No i bajo.